Tak ciekawostkowo, tak oto właśnie wygląda życie początkującego youtubera.
Dzień dobry. I w końcu mamy sobotę, a to oznacza, że w końcu możemy zjeść razem śniadanie. Dzisiaj mamy jajeczniczkę ze szczypiorkiem i bekonem. Mamy jeszcze do tego sałatkę, którą kiedyś zrobiłam. To życzcie nam smacznego. Siemson! W końcu się mogę witać z wami trochę bardziej oficjalnie. Ze względu na to, że jest sobota i mamy w końcu wolne, obydwoje. Wybieramy się na małą wycieczkę i wam trochę pokażemy okolic tutaj Stavanger i... No, no i tyle. <laughs> Ale jest super dzisiaj pogoda. Powiem wam, że żyjąc tutaj w Norwegii to jest takie podwójne szczęście, jak się mam wolne, plus jest ładna pogoda, bo te dwie rzeczy, <laughs> żeby je złączyć razem, to jest naprawdę bardzo rzadkie. Pierwsze miejsce, które chciałam wam pokazać, jest związane z historią Norwegii, a głównie z czasami wikingów. Jest to Hafrsfjord, w którym znajduje się taki oto bardzo, nie wiem, czy go widzicie tutaj, tutaj jest on, tu są to trzy miecze wbite w ziemię, a jest to pomnik, który upamiętnia czasy e, pierwszego wikinga, który zjednoczył Norwegię. Nazywał się Harald Pięknowłosy, podbił wszystkich innych wikingów, wszystkie inne landy i w ten sposób Norwegia stała się zjednoczona. I było to w jakichś czasach osiemset siedemdziesiąty, osiemset osiemdziesiąty, jeśli dobrze pamiętam, a nie jestem dobra z dat. Później jeszcze wam pokażę z bliska ten pomnik, a tymczasem pomnik pani niosącej wodę. Chciałam wam też pokazać jedną rzecz. W Norwegii jest wiele takich miejsc piknikowych. Często znajdują się właśnie przy wodzie, gdzie można się kąpać. Jest tu, jak widać, kąpielisko, bo są bojki i nawet jest takie miejsce do wyskakiwania dla dzieci. W ogóle z tych wszystkich tutaj atrakcji Karol zobaczył tylko jedną rzecz, że sprzedają lody.
Wow! Miks krów z końmi. Mieszkam tutaj tyle lat, a nadal mnie podnieca wieś jako typowego mieszczucha. Jesteśmy na plaży, jesteśmy na plaży, na plaży. Karol, będziesz się opalał?
Będę grał w grę.
Na plaży? Karol, co zbierasz na obiad?
Ja zupę. Ostatnio mówiłeś, że chcesz mieć zupę.
Siedzę na koniu.
They see me rolling, they hating.
Sprawdzam temperaturę wody. Uwaga, test. Patrz, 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 patrz. Hmm, nie taka zła. Ale nikt się nie kąpie. No i koniec wycieczki o plaży. Ale jedziemy dalej. Następne miejsce. Generalnie ta plaża nie jest jakoś duża. Jest właśnie tak bardziej schowana. Ale za to właśnie ją lubię, że to jest taka cisza, spokój. Jest ona też tak schowana przez te kamienie, które tam są. Przez co nie ma też takiego wiatru. No i jest też taki fajny klimacik, który dają tutaj te budynki. Jest tu bardzo przyjemnie. Zrobiliśmy sobie małą przerwę w wycieczkach i trafiliśmy do Bikubo, gdzie kupujemy zawsze nasze suplementy. Znaczy część, akurat nam się skończyło Z M A, dlatego to potrzebowaliśmy. I przy okazji znaleźliśmy to cudo. To lód proteinowy bez cukru. Ostatnie miejsce, jakie chciałam wam dzisiaj pokazać, jest to miejsce bardzo sentymentalne dla nas, ponieważ e, znajdowało się ono bardzo blisko naszego pierwszego miejsca zamieszkania tutaj w Norwegii. No i tak jak przyjechaliśmy i generalnie niczego nie mieliśmy, nie mieliśmy ani pracy, ani żadnych znajomych, ani niczego tak naprawdę do roboty. Nie mieliśmy też ani roweru, ani samochodu, żeby gdzieś dalej się wybrać. To to było takie miejsce, gdzie mogliśmy sobie przejść się, przysiąść, pomyśleć. Dużo się zmieniło od tego czasu.
Miejsce generalnie nazywa się plaża Godalen. Ja wiem, że może nie przypomina to za bardzo plaży, bo <laughs> no jest to mały skrawek tego piasku. To jest po prostu plaża trawiasta. W sumie to się dziwię, że tutaj jest tak pusto dzisiaj, bo jest sobota i jest godzina mniej więcej czternasta i w każdy inny weekend jest to po prostu masa ludzi. A dzisiaj? Nie mam pojęcia, co się wydarzyło. Generalnie pewnie zauważyliście, że tamte plaże, na których byliśmy, były od strony oceanu, dlatego nie było widać lądu. A teraz znajdujemy się po drugiej stronie, dlatego na horyzoncie widać, widać fiordy. Pełno dzisiaj wycieczek i przygód, w których miejscach byliśmy i muszę stwierdzić, że Karol, jestem głodna. <laughs> Także musimy, no, idziemy szukać miejsca do jedzenia.
Idziemy coś zjeść. Idziemy jeść.
Jedzenie! A teraz czas na ramen. A ty co masz, Karol? Nudle. Na jedzenie postanowiliśmy jeszcze się trochę przejść po centrum. Mam nadzieję, że mnie samochód nie przejedzie przy okazji. Wróciliśmy już do domu, już jest wieczór. Chciałam jeszcze wyprowadzić koty na pole. No i muszę wam powiedzieć, że już dawno nie miałam tak intensywnego dnia, bo jednak w ciągu tygodnia to często jest tak, że tylko praca, siłownia, dom, jedzenie, spanie, jeszcze nie ma ładnego, ładnej pogody, to nawet się nie chce wychodzić, a dzisiaj odwiedziliśmy fajne miejscówy. Mam nadzieję, że wam też się podobało i czekacie na następne vlogi. Także cześć buziaczki, pa!